No witam, niedzielne obserwacje i film z łapy. No jak widać, coś tu jest ciekawego, tak? Jest takie urządzenie, jest taki element, jest taki i wkrętak na wierzchu. No dlaczego ten wkrętak jest na wierzchu? Jest sztuczne obciążenie, tam jest zasilacz laptopowy dziewiętnaście woltów cztery ampery, przetwornica C C C V, prostownik Mariusza z płytką Rafała i akumulator, zwykły kwasiak. No i od czego by tu zacząć? No może od tego akumulatora. No to jest akumulator, to jest A G M, A G M, a zamiennik jego to jest właśnie ten Exide, zwykły kwasiak. I tak, kolega poszedł do, do sklepu właśnie z tym akumulatorem. No i w sklepie stwierdzili, że to jest akumulator żelowy. No nie jest to akumulator żelowy, no ale właśnie powszechnie jest nazywany żelowym. No i zamiennik jego to jest zwykły kwasiak. To jeździ sobie właśnie w pojeździe A T V dwieście centymetrów pojemności. To jest regulator właśnie z tego pojazdu. I historia jest taka, że no, padło ładowanie, bo to jest moduł, moduł ładowania. To może przybliżę, jak to wygląda mniej więcej. Tutaj jest trzy żółte przewody. Te trzy żółte przewody wychodzą z alternatora, a właśnie w takich pojazdach to nazywane jest strator bodajże, czyli to jest jakby tak określić bardzo, bardzo tak poglądowo jako wytwornica prądu dwufazowego. To można porównać do prostownika z dzielonym uzwojeniem wtórnym, ale to tak bardzo, bardzo poglądowo, tak? Czyli coś takiego jak jest w, w tym prostowniku. I tak, tutaj jest prąd przemienny, tutaj już jest wyjście do ładowania akumulatora.
Czyli tutaj jest trzy przewody. Jeden odpowiada za ładowanie, drugi to jest bodajże informacja dla, dla kontrolki ładowania, no i właśnie sterowanie napięciem ładowania. A jak coś pomyliłem, to proszę poprawić. No i tak, no przykra sytuacja, że właśnie ten akumulator w sklepie został określony jako akumulator żelowy. A to jest prawdopodobnie sklep mojego kolegi, sąsiada nawet. No i został zamieniony właśnie na zwykłego kwasiaka. No i co? Historia z kwasiakiem. Kolega kupił tego kwasiaka, ale że jest niecierpliwy, no to zalał go. Podobno nie można dostać akumulatora z oddzielnie z elektrolitem, ale dostał go, szybko go napompował, no i tam sobie odpalał ten pojazd. A ten pojazd to, to, to nie jest quad, tak jak ktoś tam by sobie wygooglał, co to właśnie jest to A T V. To jest taki fajny ścigacz. No mniejsza o to. No zalał go, odpalał go kilka razy, no ale ładowania nie było, no bo prawdopodobnie jest uszkodzony właśnie ten moduł. No dzisiaj poruszę wiele rzeczy, tak mi się wydaje. Właśnie odnośnie tej też wkrętarki, czy wkrętaka, który jest tutaj położony. On nie jest położony tu bez celu, on jest jako obciążenie dla tej płytki, ale to wrócę później. No i co dalej? Rozładowałem ten akumulator. Dał jakieś cztery amperogodziny. Teraz go właśnie ładuję zasilaczem i poprzez właśnie taki moduł C C C V. On sobie tutaj, pomimo że ten woltomierz nam pokazuje piętnaście i trzy, to rzeczywista wartość jest czternaście i osiem. Już ograniczył napięcie, teraz ładuje tylko prądem. Nie wiem, może się uda, no bo wentylator chodzi. Troszkę światła w różnym miejscu, ale już wcisnął w niego teoretycznie cztery amperogodziny. Rozładowywałem go wcześniej właśnie tym sztucznym obciążeniem i wyszło, że ten akumulator posiada cztery amperogodziny, a ogólnie znamionowo ma dziewięć.
Kolega dlatego kupił ten akumulator, bo stwierdził, że ten jest padnięty. No ale tak jak wiemy albo nie wiemy, pojemność akumulatora nie jest tak jakby wspólna z mocą rozruchową, tak? Akumulatora. No i tak to się skończyło, że mam dwa akumulatory do naładowania. No to może ten prostownik Mariusza, tak? Czyli on się nadaje do ładowania takiego małego akumulatora, da się ograniczyć prąd, napięcie. No może tutaj coś później nawiążę do tego prostownika i zastosowanej płytki w nim Rafała. Ale wróćmy do tego, czyli tak, to będzie zamówione, wymienione. Tutaj jeszcze leży sobie taki, taki element. No to ten element to jest tak jakby element wykonawczy tego sztucznego obciążenia. To przejmuje całą energię przy rozładowaniu i podczas normalnego użytkowania spalił się. Na szczęście spalił się tylko ten element. Koszt naprawy sztucznego obciążenia to właśnie jest dziesięć złotych w chwili obecnej. No i sobie działa. Sztuczne obciążenie dostałem w prezencie od Tadka Marczuka. Także zapraszam na kanał do Tadka. Tam też dużo ciekawych rzeczy Tadek robi. A jak ktoś jest nerwowy, to proponuję posłuchać jego filmów. Ma bardzo spokojny, uspokajający głos. Także nie polecam słuchania jego filmów w trakcie prowadzenia pojazdów. To by było tyle w tym temacie. No ale ta wkrętarka. Wczoraj ładowałem ten akumulator. No i on pod tą płytką ma właśnie te zaworki. W większych akumulatorach samochodowych zawory V R L A są inne, a tutaj są właśnie takie, takie kapturki gumowe. I jeżeli ciśnienie wzrośnie w tym akumulatorze, to po prostu uchodzi pomiędzy właśnie tym kapturkiem a tym trzonem, trzpieniem. No i po naładowaniu, po wystygnięciu tutaj tworzy się podciśnienie. A dlaczego właśnie ta wkrętarka leżała sobie tutaj? Bo wczoraj przy ładowaniu te zaworki były tutaj wklęsłe. W tej chwili tego nie ma. Po prostu jeden zaworek wystrzelił. To dlatego, dlatego jest właśnie ta płytka maskująca, która przyciska te zaworki i zaworek upuści ciśnienie i się zablokuje. Po wystygnięciu tworzy się podciśnienie. Po co to podciśnienie? No w sumie to po to, żeby w płytach nie powstawały bąble, czyli działa to tak jak, jak pompa wakuum. Odciągając podciśnienie, właśnie odciąga te jakieś tam pęcherzyki powietrza właśnie w tych akumulatorach. To by było tyle. No właśnie, jeszcze wracając do <clears throat> przepraszam, film taki z łapy, dlatego się trzęsie. Do tego prostownika i do płytki Rafała. I nawiązując dalej do mojego subskrybenta, którego szanuję za komentarze, Alter Ego. Jak ktoś sobie wygoogla, co to jest, czy co oznacza Alter Ego, no to idealnie pasuje do, do niku właśnie tej osoby. No, w pewien sposób neguje wykonanie tej płytki, zastosowanie tej płytki, czy schematu tej płytki. No i w porządku, każdy ma swoje zdanie, ale proponuję Ci, właśnie zwracam się do, do Ciebie, Alter Ego, skontaktować się poprzez mail z Rafałem, to moja teraz prywatna jakaś tam sugestia, i wysłać mu projekt właśnie lepszego rozwiązania, bo ja uważam, że ono jest dobre, daje sobie radę, odpowiada mi. Jeżeli masz lepszą, lepsze rozwiązanie, no to wy, tak jak wspomniałem wcześniej, wydaje mi się, że Rafał może to wytrawić, może to skopiować. Także temat jest otwarty. Nigdy nie, nie usuwam na swoim kanale jakichś, wydawałoby się, negatywnych komentarzy, bo wszystkie komentarze wnoszą jakieś, jakiś tam pogląd na określoną sytuację. Także zapraszam, nie ma, nie ma problemu. Jeżeli nie możesz tego pokazać, no to my pokażemy Twoje rozwiązanie.
Także proszę o kontakt. Jeszcze wracając właśnie do, do tego A G M-a, bo tak ja go ładuję już tam trzy godziny dwanaście minut, wpompowane jest cztery i pół amperogodziny. No, oczywiście to jest wszystko poglądowo, to nie, nie można brać takich rzeczy dosłownie, że to jest kropka w kropkę tyle, co tam się działo, bo część energii ucieka poprzez <laughs> właśnie przewody i inne tam sytuacje. Tutaj właśnie podejrzewam, że już maty mogły trochę wyschnąć. No to doleję tutaj trochę brudnej wody destylowanej. A skąd wziąć brudną wodę destylowaną? No to można znaleźć u Piotrka Szimkę taki kanał. On właśnie odnośnie A G M-ów też sporo rzeczy pokazał i spróbuję, czy właśnie pojemność wzrośnie, czy, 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 czy uda się coś uzyskać więcej właśnie z tego, z tego akumulatora. Ja szukałem tutaj jakiejś daty produkcji, jakiejś tam historii, coś, nie ma nic nadrukowanego. Są tylko jakieś właśnie tam chińskie jakieś tam oznaczenia pod spodem płytki. Nie wiem, czy, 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 czy to można wywnioskować, jaka jest data produkcji. No ale uruchamia jeszcze właśnie ten pojazd.